Przyjechaliśmy do Oświęcimia. Na wstępie chciałem pogratulować trenerowi gospodarzy zwycięstwa, bo na pewno to zwycięstwo było wkalkulowane przed meczem w zdobycze punktowe. No my chcieliśmy za wszelką cenę zrobić wszystko, żeby ten swój dorobek powiększyć. Nie udało się w dzisiejszym spotkaniu, bo popełniliśmy dwa błędy, które skutkowały niestety bramkami ze strony gospodarzy. No, chciałem pochwalić mój zespół za walkę, za determinację i za wolę odmiany losów tego spotkania, bo na pewno chcieli, na pewno wyszli z dużym zaangażowaniem i z wiarą w to, że się da i myślę, że w dzisiejszym spotkaniu nie byliśmy zespołem słabszym. Po prostu wygrywa ten, który strzela więcej bramek. Soła dzisiaj strzeliła o jedną więcej i gratuluję. Czy wychodzimy naprzeciw przeciwnika z naszych rejonów tabeli, czy z dołu, czy z góry, mamy takie samo założenie. Grać o pełną pulę, bo myślę, to jest najważniejsze w piłce nożnej, żeby wychodzić z wiarą i z przekonaniem, że się to da zrobić. Myślę, że udało mi się wpoić do dnia dzisiejszego tyle tej wiary w sukcesy i wiary w umiejętności swoje na boisku, że chłopcy to pokazali. No niestety popełniliśmy błędy, które skutkowały bramkami i musimy unieść gorycz porażki. Powiedziałem, że z każdym przeciwnikiem się da i to, że przeciwnik jest na górze tabeli, a my w jego środku, nie znaczy, że na boisku będzie widać tą różnicę. I okazało się to już w pierwszej połowie, gdzie myślę toczyliśmy równorzędny bój. Tak jak mówię, wygrywa zespół, który strzela więcej bramek. Soła strzeliła o jedną więcej i te punkty zostają w Oświęcimiu.
Na pewno dziękuję za gratulacje. Na pewno dedykujemy to zwycięstwo rodzinie Adriana. Gdyż jak wiemy, urodził mu się syn i cieszymy się, że rodzina Soły się powiększa. Powiem tak, chcieliśmy szybko zamazać ostatnią porażkę na Porońcu, gdzie wiemy, jak bramki padały, gdzie zespół Porońca rzucał piłki wszystko w nasze pole karne i w ten sposób strzelali bramki. Tutaj był podobny scenariusz. Wiedzieliśmy, że drużyna Łysicy przyjedzie, będzie grała z kontry. My po 1-0 nadal dążyliśmy do bramki i też narażaliśmy się na te kontry. Niepotrzebna wymiana tutaj ciosów w drugiej połowie, gdzie myśmy próbowali z kontry, Łysica próbowała z kontry i mogło się to źle za nas skończyć. Skończyło się w ten sposób, że każda piłka zagrana długa, no gdzieś tam nam zagrażała i też tak strzelili bramkę na 1-1.
No jak wiemy, nas również nie zadowalają remisy. Gramy zawsze o zwycięstwo i bardzo dobre tutaj wejście Adriana Stanka, dokładna, dokładna wrzutka, muszę to podkreślić, bo to się rzadko zdarza. Dobre wybicie i Paweł Cygnar strzela na 2-1. Na pewno był to dla nas ciężki mecz, ponieważ jesteśmy naprawdę w okrojonym składzie. Powiem szczerze, też jeszcze nie doszedłem do siebie po 15 minutach. Czuję się, jakbym zagrał dwa mecze. Ale cieszę się, że dowieźliśmy to zwycięstwo do końca. Jestem dla tej drużyny i jeżeli czuję chociaż cień szansy, że mogę jej pomóc, nieważne w jakim jestem zdrowiu, pomagam tej drużynie. Więc zawsze to czyniłem i również tak dalej będzie.
Znaczy spotkanie ułożyło się pod nas, strzeliliśmy bramkę na 1-0. Pierwsza połowa, można powiedzieć, cały czas kontrolowaliśmy grę. W drugiej połowie wyszliśmy zmotywowani, żeby po ostatniej porażce zmazać plamę, udowodnić wszystkim, że jesteśmy najlepszą drużyną w tej lidze. Dostaliśmy bramkę na 1-1, można powiedzieć bramka, która nas po prostu zdenerwowała, wyzwoliła w nas dodatkową moc. Strzeliliśmy bramkę na 2-1 i dowieźliśmy ten wynik do końca, także myślę, że mecz był pozytywny. My każdy mecz chcemy wygrać za wszelką cenę i w każdym meczu będziemy udowadniać to, że jesteśmy, mówię, najlepszą drużyną w tej lidze. To był moment, chwila, jeden pomysł, krzyknąłem tylko Grzesiowi daj, daj, Grzesiu, super piłka, przeszedłem chłopaka 1 na 1, wrzutka, no i Paweł, jak to zawsze Paweł strzeli bramkę, uratował mecz. Otrzymałem od żony najpiękniejszy dar, urodził mi się syn. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Dziękuję chłopakom za to, że uhonorowali, przeznaczyli, przekazali tą bramkę dla mojego syna. Bardzo mnie to cieszy. Dla mnie to jest, tak jak mówię, najwspanialsze przeżycie w życiu i mam nadzieję, że tylko będzie zdrowy i wszystko będzie w porządku.